Eras adicta desde antes de casarnos, ¿verdad?
Byłaś uzależniona, zanim się pobraliśmy, prawda?
Ahora entiendo todo.
Teraz wszystko rozumiem.
Tus cambios de humor, esa angustia que te asaltaba de golpe, tu huida con ese cantante.
Nagłe zmiany nastroju i cierpienie.
Lo tenías todo.
Miałaś wszystko, a uciekłaś z tym piosenkarzem.
No podía con mi alma.
Byłam bardzo chora.
¿Por qué no me dijiste nada?
Czemu mi nie powiedziałaś?
No podía.
Nie mogłam.
Me moría de vergüenza y de culpa.
Dręczyły mnie wstyd i poczucie winy.
Hace años que estoy luchando contra eso.
Walczę z tym od lat.
Va y viene.
Nawroty są potworne.
Y las recaídas son
Wyrwanie się z nałogu to piekło.
un infierno salir de la droga.
Por lo menos asumiste que estás enferma.
Wreszcie przyznałaś się do choroby i podjęłaś leczenie.
Y vas a salir adelante.
Es que no confío en mí misma.
Nie ufam sobie.
Es que no puedo, no puedo ni, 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 ni mantener una relación de afecto con nadie, con nada.
Nie jestem zdolna do miłości.
Ah.
Marina, solamente te voy a pedir una cosa.
Mam prośbę.
Haz un esfuerzo. Por tu hija.
Postaraj się dla swojej córki.
Ten el valor de enfrentar.
Miej odwagę i powiedz jej, kim jesteś.
Mía lo necesita.
Mia cię potrzebuje.
Solo así va a entender por qué la abandonaste. Y entonces podrán encontrarse como madre.
Tylko w ten sposób zrozumie, dlaczego ją porzuciłaś. I będziecie mogły funkcjonować jak matka z córką. Co się stało?
Abrázame, por favor.
Przytul mnie mocno.
Abrázame fuerte.
Przepraszam, nic nie mów. Przytul mnie.
Tengo mucho miedo.
Bardzo się boję. Dlaczego?
Porque siempre que
Bo zawsze, gdy jestem szczęśliwa, świat się wali.
feliz, todo se derrumba. Todo se derrumba.
Nie rozumiem.
Eso me pasó cuando estuviste en coma.
Tak było, gdy zapadłeś w śpiączkę.
De pronto todo se fue.
Wszystko zniknęło.
Y ahora que pensé que había encontrado a mi mamá y que iba a ser feliz con ella,
Ale gdy znalazłam mamę i byłam szczęśliwa, ona znów mnie porzuciła.
me volvió a rechazar, Miguel.
Jestem przy tobie.
Tengo miedo.
Boję się. Spokojnie, kochanie.
Que siento que otra vez todo se va a volver a derrumbar.
Czuję, że wszystko się znów zawali.
Y yo ya no aguanto, ya no puedo.
Dłużej tego nie zniosę. Na pewno tak się nie stanie.
Tienes mi palabra de que eso no va a pasar porque yo estoy aquí.
Daję słowo, bo jestem przy tobie. Nie płacz.
Eso no va a pasar.
Będzie dobrze? Tak.
Yo no puedo quererte.
Czemu nie jestem w stanie znów cię pokochać?
Yo ya no puedo querer a nadie.
Dwie wiadomości, dobrą i złą.
Y otra no tanto.
Co jest?
Bueno, la primera es que antes del concierto
Najpierw dobra. Przed koncertem macie spotkanie z Hilary Duff. To amerykańska gwiazda. I ma duże, niebieskie oczy. Przestań. Po co mamy się z nią spotkać?
gente y pactamos que van a grabar un tema.
Zaśpiewacie piosenkę na jej nowej płycie. Co?
¿Qué?
Niemożliwe.
Está poca.
Super.
Padrísimo.
Prawdziwa rewelacja. Bomba.
Sí, pero ¿qué es el problema?
Cieszycie się? A zła wiadomość?
Bueno, el otro tema es que se adelantó el concierto, es esta misma noche en Chicago y que salen en tres horas para el...
Przesunięto koncert. Odbędzie się dziś w Chicago. Odlatujecie za trzy godziny.
Los permisos no se preocupen que los tengo todos.
A zgoda rodziców? Spokojnie, wszystko załatwione.
Este... Yo no voy a ir.
Ja nie jadę.
¿Qué?
Co?
Yo me voy a rezar a Monterrey.
Wracam do Monterrey.
Miguel, por lo menos date la oportunidad de
Wystąp przynajmniej na jednym koncercie, tak.
Por lo menos uno, Miguel, no puedes decir.
Nie rób nam tego.
Pues si decides dejar el grupo,
Jeśli chcesz opuścić zespół, zrobisz to jutro.
Que ya te vas así nomás, como que...
Prosimy. Wycofujesz się znienacka? Tak nie można. Tylko jeden.
Qué bueno que lo veo.
Dobrze, że pana widzę. Co się stało?
No tengo mucho tiempo.
Mam mało czasu.
Mi papá está en la oficina.
Ojciec jest w gabinecie.
Quiere correr a Celina, a Gandía y a usted.
Chcę wyrzucić Celinę, Gandię i pana.
Estoy harto ya.
Mam dość.
No sé para qué me trajo mi papá aquí si tú no quieres saber nada de mí.
Nie wiem, po co tata mnie tu przywiózł, skoro nie chcesz mnie znać.
Eso no es cierto, Mía.
To nieprawda.
Yo... Lo que pasó hoy en la mañana...
Dziś rano...
¿Cómo?
Hija, voy a ser directa contigo, aunque esto que te cuente es muy probable que te duela.
Córeczko, powiem wprost. Choć pewnie cię zranię.
Pero no puedo llevarte conmigo.
Nie mogę cię zabrać.
¿Para eso querías verme otra vez? No, no.
Po to mnie tu ściągnęłaś?
Eso ya lo entendí, ya lo sé.
Nie. Już to wiem.
Espera, espera.
Zaczekaj.
Ya lo sé.
Tylko nie rozumiem dlaczego.
Lo que nunca voy a entender es por qué.
Es de eso de lo que quiero hablarte, de la verdad.
Chcę ci powiedzieć prawdę.
Sí, de la verdad.
Prawda jest taka, że zawsze mnie nienawidziłaś, więc odeszłaś.
Una verdad en la que lo único que hay es que siempre me has odiado, que por eso me abandonaste, que te estorbo, por eso te fuiste y que no me puedes dar el amor que yo siempre he necesitado.
Przeszkadzałam ci i nie obdarzyłaś mnie miłością.
No, no.
Nie.
La verdad de que te abandoné.
Powiem ci, dlaczego cię porzuciłam.
Mi reina preciosa,
Moja kochana księżniczko, panienka z okienka.
mi princesita de
Mamita, mamita, oye,
Dosyć.
Mm.
el pantano ahora, mamá.
A propos...
¿Qué, mi amor?
Co?
¿Qué tal?
Cześć.
Este, bueno, ya decidiste qué onda, si vas a adoptar a Luján, ¿sí o no?
Chcesz adoptować Lujan, czy nie?
Este, sí, pues lo que pasa, mi amor, es que es una decisión que no puedo tomar yo sola, tú sabes.
Tak, ale nie mogę decydować sama. Franco jest moim narzeczonym.
Pues es mi pareja.
Ah, ya.
Jasne.
Ok. Sí, claro, entonces el cara de yeso dijo que no.
Gipsowa twarz się nie zgodził.
Está chido.
Spadam.
Ya me voy.
Mira, Roberta, ese es tu problema.
Roberta Alejandra.
Oto twój problem.
¿Qué?
No sabes escuchar.
Nie umiesz słuchać.
Pero de todos modos te lo voy a decir.
Ale i tak ci powiem, że chętnie przyjmę Lujan do naszej rodziny.
No tengo ningún problema en hacerme cargo de Luján y que sea un integrante de esta familia.
¿Cómo? ¿Cómo si aceptó?
Więc się zgadza?
Mi amor, lo estás escuchando.
Słyszałaś.
Y ni siquiera me hizo falta convencer.
Wcale go nie namawiałam.
Me dijo que sí, luego, luego.
Zgodził się od razu.
Ahora hay que empezar los trámites para que Luján sea parte de nuestra familia lo antes posible, ¿no?
Trzeba jak najszybciej załatwić formalności.
¿No le vas a dar un abrazo a Julio?
Nie podziękujesz Kulociemu?
¿No le vas a dar las gracias?
Wielkie dzięki.
Muchas gracias.